Młodzi Tytani to jedynie produkt rozrywkowy. Dokładnie w tej chwili lecicie w telewizorach na całym świecie.
Wszyscy nas oglądają?
I śledzą wasz każdy ruch. Widzowie czają się zaraz za tak zwaną czwartą ścianą. Lepiej się pilnujcie.
Naprawdę ktoś nas podgląda bez naszej zgody? Fu, wstydzilibyście się.
Wstyd!
Nie macie wstydu?
Hej, ludzie, wstyd na was patrzeć!
Halo! Nie zrażać do siebie telewizów!
Nic dziwnego, że nas puściłeś w świat. Jaki masz w tym interes?
Ten serial to miało być moje największe dzieło. Liczyłem na liczne nagrody i zasłużony szacunek w branży. Ale nie! Wszyscy mówią, że to muł i dno!
Dlaczego ludzie nas nie lubią?
Oj, nie mam pojęcia. Za niesmaczne żarty?
Hej, zdarzają się, ale nie tylko.
Właśnie, z innych paskudztw też czasem żartujemy.
Wasze poczucie humoru jest niskich lotów.
Ha! Niskie jak cię mogę! Ależ nas, kolego, podsumowałeś?
I gracie jak poparzeni. Kto by zniósł te wasze ciągłe, okropne krzyki?
Kiedy my wcale nie gramy! Tacy po prostu jesteśmy!
Naprawdę współczuję! A i najlepsze! Widzowie uważają, że jesteście brzydcy!
W to nie uwierzę!
Mam akurat na myśli jakość animacji. Proszę, zerknijcie!
O, tak mi przykro, że biedaku nie obsypali cię medalami i nie utopili w złotych pucharach, ale nam nic do tego!
Mylisz się. Jeśli wasz słodki serial się nie poprawi, na zawsze zdejmę was z anteny!
Przestań, blefujesz.
Doprawdy? A wiecie, że zdjąłem już raz młodych tytanów? Proszę, obejrzyjcie sobie swoich poprzedników.
O.
Wyglądają jak my. Tylko lepiej.
Poprzedni tytani stawiali na rozwój osobisty, sercowe dylematy i dramaturgię.
Jaki ja byłem piękny!
O,
Byłam jakaś taka
Jak dzień i noc, oni są
też wyglądałem
większa i ciekawsza.
wspaniali, a my?
Dajcie obejrzeć.
O, A co? Co to za końcówka?
A gdzie szósty sezon? Jak się dalej potoczą te przejmujące losy?
Ty! Zniszczyłeś taki serial, potworze!
Już dobrze, dobra, dobra. Przyznaję się, że serial był dobry i żałuję, że go zdjąłem. Ale was zdejmę z wielką chęcią, jeśli nie zapewnicie mi jakiejś porządnej nagrody. Żegnam!
Gdzie są moi przyjaciele?
Mają inne, ciekawsze zajęcia. Proszę o kolorowy uśmiech dla nowego mężusia. Moje uniżone sługi, spotykamy się o wschodzie księżyca, by celebrować zaślubiny mojej kochanej siostrzyczki i młodego sklyrcha. Czy ktoś z tu obecnych może podać powód, dla którego te dwa ptaszki nie mogą być razem na zawsze? Oczywiście, że nie. Dobrze. Czy ty, grublowąglaku, bierzesz tu obecną gwiazdkę za żonę podług dekretu omnirządcy Tamaran? A czy ty, gwiazdko, bierzesz tu obecnego grublowąglaka za męża?
Ja... Ja...
Tak, siostrzyczko?
Ech. Gwiazdko!
Cisza! Cicho tam! Czy pragniesz zrobić to, co należy i pojąć to coś za męża?
Więc ja... Nie!
Aaaa! Zdrada!
Dobre wieści. Wojna już skończona. Zniszczyli tylko trzy czwarte naszej planety.
Fantastycznie! Gratuluję i też się cieszę.
Zgodnie z naszym zwyczajem na zgodę zaproponowałam generałowi swoją rękę i przyjął.
<laughs> Musiałeś go łapać za tę łapę? Musiałeś go łapać? Musiałeś!
Taki już jestem, miły i uprzejmy. Chciałem, żeby było fajnie.
<laughs> To miałem być ja! <laughs> Nienawidzę, nienawidzę tej planety! Taka miła, słodka gwiazdka urodzona w takich koszmarach!
Ble, fu! Musi mu dać buzi we wszystkie usta.
A tobie nawet w te jedne nie dała, co? Partacz.
Chwilę to potrwa.
Po chwili.
<laughs>
Prawda, że piękna ceremonia? Kochani, życzę dobrej zabawy na mojej planecie. Na mnie pora.
Co?
Pani generałowa musi stać przy swoim generale, kiedy ten nikczemnie będzie podbijał wszechświat. Nigdy się już nie spotkamy.
Co? Gwiazdka, nie możesz!
Nasze zwyczaje mogą wam się wydawać dziwne, ale my musimy ich przestrzegać. Żegnajcie, mili przyjaciele!
Nie podoba mi się to!
Nikt poza mną nie ma prawa zmuszać gwiazdki do orzenku. Tytani, unieważnijmy ten ślubik.
Atak unieważniający.
Eee!
O! Przyjaciele! Dlaczego wysadziliście mi męża? Rozejm został zerwany, armia generała wkrótce zaatakuje, a lud mnie zlinczuje!
I nie ma za co. Obleśny był.
No, wręcz ohydny.
Żeby uratować planetę przed zniszczeniem, należy wykazać się niezłomną odwagą i stoczyć bój z czaszkołamaczem.
I co, jak go nie pokonasz, będzie po planecie?
Tak.
No nic, miło było, wracamy do domku.
Oto nasi strażnicy honoru. Zaprowadzą nas na pewną śmierć z ręki czaszkołamacza. Witajcie, strażnicy! Widzę, że bronie naostrzone!
Ale możecie zaśpiewać piosenkę na dobry początek meczu.
Przed państwem srodzy Tytani!
Zespół, co wzbijaka dzielnie gra. Tytani, boli, gdy cię trafi piłka ta. Oj, boli. Widzisz piłkę, to musisz wiać. Aby wygrać, trzeba trik znać. Żeby prosto w czaszkę wrogowi dać. Tytani, grać! Raz, dwa, trzy i pac!
Tytani!
Doskonale krzyknęłyście razem Tytani.
Nikt nie umie krzyknąć takim unisonem jak wy, dziewczyny. O nie, nie.
O tak! W końcu wróciłem!
Wcale, że nie!
O, o.
Robin, jesteś najlepszy!
Tak, tak, wiem.
Robinie...
Gwiazdko! Gwiazdko. Ochyda. Cała jesteś ufafluniona.
Widziałaś, jaki byłem ekstra?
Bardzo ekstra.
To nic takiego. Ja tylko, wiesz, ocaliłem świat. Chcesz mnie pocałować? Nic dziwnego. Jestem ekstra. Jesteś szczęściarą.
Wielką szczęściarą.
No to uwaga.
Robin, ale dobrze żałujesz.
Siebie.
O kurczę, ależ on jest fajny.
Mm. Mm. Mm.
Trzeba powiedzieć o tym ludowi.
Hej ludzie, ależ oni się całują.
Stary, no nie wiem, komu jeszcze powiedzieć.
Koleś z budy Stako już wie, ale walniętemu duchowi nie powiedziałem. Ej, duchu!
Co?
Robin całuje się z gwiazdką.
Co?
Mm. Mm.